Dobra, ja sobie otworzę. I wywalamy zawartość. Dobra. E, tak kolokwialnie powiedziałem, wywalamy. E, dobra, mamy figurkę Batmana. Standard. To już mnie trochę nudzi. Znowu Batman. E, dobra, i mamy e, magazyn. Obejrzymy sobie magazyn. Okładka, mm, reklama magazynu e, Jurassic, spis treści, instrukcja i, z, i jest zadanko? Nie, jest opis e, do zabawki. Dalej mamy komiks, który sobie standardowo miniemy. Reklama Star Warsów. Znowu dalej ruszamy. Zadania, e, zadania, komi, te plakaty. E, tu jest, e, oj, tak. E, Joker, e, widzę, tak, dobrze mówię? Dobrze. Mm, Joker i no bohaterowie, tak, Flash, Batman, Superman. E, dalej mamy po plakatach, a nie takie duże, tak, to jest zadanie takie duże, okej, na... Mm, dobra, nie wiem, czy tam nie ucięło kawałka filmu, bo y, brakło mi trochę pamięci i się automatycznie y, przestał nagrywać. Mm, dalej mamy pojazdy Batmana, tu opisane. Oj, te komiksy, przelatywanie, mm, poczta od fanów y, i tu y, taki y, opis postaci, o, dokładnie, tu następny. Y, tu konkurs z ankietą w następnym numerze, który będzie dwudziestego pierwszego maja, to już mówiłem, będzie Człowiek Zagadka, to pokazywałem, to już nie będę pokazywał. Ten magazyn zaraz Wam pokażę i na koniec maga- reklama magazynu Lego City. Dobra, przechodzimy do zabawki, chociaż nie będzie tam dużo mówić, bo to tylko Batman. Dobra, co jeżeli chodzi o zabawkę? Zabawka, no to Batman, standard, no to już jest tak przereklamowane, może trochę inne te nadruki, bo w sumie nadruków Batmana, tych różnych rodzajów Batmana to jest dwadzieścia tysięcy. No i co, takie harpun to się nazywa bodajże, może, nie wiem, zobaczę. Są, to są batrangi, okej. Tak jak bumerang, tylko że okej, hak mocujący. No kozak naprawdę. Dwa są te batrangi. No co, dobra, co więcej gadać.